Jest sobota, ósma trzydzieści rano. Zaczynam weekend, a mój weekend zaczyna się od siłowni. Przebrany, odpalamy muzę i jedziemy z treningiem. Trening siłowy zrobiony. Teraz tylko bieganko. No i sobota aktywnie zaliczona. Trochę boczku, brokuł, papryka, ser żółty, jajka. Do tego odżywka białkowa z K F D, kreatynka. No i tyle. Tak to się prezentuje. Jeszcze Żydzior siedzi, jeszcze nic nie zrobił, a już by chciał jeść, nie? Dasz łapę? Nie dasz? Pokaż, daj łapę. A, nie mam jedzenia, to nie dasz łapy, tak? No. Siad. Łapa. A, dobry pies. Dobrze, do tego białko. Śniadanko jak się pachnie. No i udało się zrobić dwanaście kilometrów. Baterie po weekendzie naładowane. Jest poniedziałek. Czekam tutaj na krzyżówce, bo tutaj gdzieś samochód już się ładuje, który był na szóstą rano. On wyjedzie i ja wjadę. Mam w dwóch miejscach załadunek, bo tutaj załaduję około dwudziestu kubików kłody czterometrowej i jadę później w drugie miejsce załadować dziesięć kubików. Generalnie zimno jak cholera, pokazuje minus dwanaście, także trochę zmroziło. Tam już widać powoli wschód.
My czekamy dalej. Zanim kolega wyjedzie, bo tutaj czekam na, tą krzyżu, na tej krzyżówce, aż, aż on wyjedzie, to już sobie uruchomiłem pompy. Niech się trochę olej rozgrzeje, żeby tak od razu nie ładować na zimnym oleju. W, w aucie to ciepło, ale tam to kurde zimno. Dzień dobry! No, kolega wyjechał. Teraz moja kolej. Zaraz zaczniemy załadunek. Pewnie nakładka znowu zamarznięta. Będzie trzeba łomem ją otworzyć. Ale nic, będziemy ładować. O, tutaj mam drewno. dwadzieścia metrów. Reszta w drugim miejscu. Tutaj na krzyżówce muszę nawrócić, cofnąć kawałek i ładować. No i tak, mówi, tak jak mówiłem, musiałem sobie znowu tak radzić z nakładką. Ale dobra, rozblokowana, ładujemy stos.
From streets of our town, follow into beautiful places. Everyone is not around. I wish it could happen to me. Your voice is so clear. I just can't believe my ear. But I can relax when you're near. And then imagine you're falling in love.
O, już teraz odmroziło się.
Klocek wypadł. A tu już ładnie e, otwarte jest. Także po chwili puściło. Tutaj też. Tylko tutaj gdzieś klucz jeszcze powinien być mój. A nie, klocek jest, ok. No, klocki muszą być. Ale widzicie, już teraz puściło. A że jak otworzę na chwilę, to gdzieś przeciśnie te powietrze i później działa. To tylko chwilowo nie chcę puścić. O. Teraz wszystko działa już. Mimo mrozu, także jest ok. Ale klocki zostają. Tutaj pas sobie odmrażam od, od wydechu, żeby ciepło biło. Bo był cały pas zamarznięty. A wiadomo, z tłumika jest ciepłe powietrze, więc trochę puści ten pas. Dobra, teraz ją tylko zblokujemy. Ok. Teraz jest zakładka zablokowana. Możemy ładować. W niedalekiej przyszłości to sobie zrobię tak, że w tych wszystkich przewodach puszczę sobie przewód do tego zaworu i będę zamykać, ryglować tą nakładkę, to jest z pozycji żura, żurawia, tak jak tutaj siedzę, i wtedy nie będę musiał schodzić, żeby ją zablokować, tylko wszystko będę po prostu robił z tej pozycji, jak jestem. Zaoszczędzi to trochę moich nóg. Teraz tylko doładować tutaj przód, żeby to auto tak nie tańczyło na tym śniegu, bo to zawsze jak auto puste, to trzeba uważać, żeby za mocno nie szarpnąć żurawiem, bo możecie ściągnąć na bok, nie? Bo auto się poślizgnie i, i będzie z boku, w rowie. Muszę sobie przybliżyć sobie jedną kłonicę. Jakbym teraz mocniej szarpnął żurawiem, to jest duże prawdopodobieństwo, że przód by się przesunął samochodu.
Ale chciała wyjechać Franca, ale jej się nie udało.
From the streets of
Teraz tu zrobię z nimi porządek, porządek.
follow into beautiful places. Everyone is not around. I wish it could happen to me. Your voice is singing so clear.
Dobra, rajka na wózku załadowana. Tutaj tylko trochę. Jedziemy w drugie miejsce załadować.
Falling in love, you're falling in love, making me wait. A temperature rising, feeling so weak. A temperature too high, feeling so weak, making me wait. Temperature rising.
No i dojechaliśmy na drugie miejsce. Tutaj będziemy wjeżdżać.
From the streets of our town, can you hear me?
Mamy! Let's go!
From the streets of our town, follow into beautiful places. Everyone is not around. I wish it could happen to me. Your voice is I sing so clear. I just can't believe what I hear, but I can relax when you're near. And then I'm under you're falling in love. You're falling in love, making me wait. A temperature rising, feeling so weak. A temperature too high, feeling so
No i w końcu przyszedł ten moment. Siłownik przyjechał z naprawy. Ściągam to cholerstwo. W końcu bez nakładki sobie pojadę pod Łużyce.